Koledzy majsterkowicze, nie wiem, jak często zdarzają Wam się takie sytuacje, że siedzicie sobie na dole w piwnicy, czy też w warsztacie, nie wiem, gdzie tam macie te swoje, nazwijmy to, oazy spokoju i nagle z góry słyszycie: znowuż nic nie robi, a ja tylko prasuję, piorę, odkurzam, myję podłogi, a ten siedzi cały czas w garażu. U mnie takie sytuacje zdarzają się z częstotliwością powiedzmy raz na tydzień i powiem szczerze, że od czasu do czasu są dość irytujące. Dlatego gdy odezwała się do mnie firma ILIFE z propozycją zupełnie darmowego przetestowania ich nowego robota sprzątającego A trzydzieści Pro, to pomimo tego, że na początku byłem dość sceptycznie nastawiony do tego pomysłu, no bo tak naprawdę nie jest to żadne urządzenie warsztatowe, nawet bez testów powiem Wam od razu, że do sprzątania w warsztacie się absolutnie nie nadaje, dlatego że szkoda by było tak ładnej maszynki puszczać na nasze podłogi, które są pełne trocin, opiłków i tak dalej. Ale nie w tym rzecz. Stwierdziłem, że jednak do tematu majsterkowania to urządzenie się nadaje, dlatego że dzięki niemu nasze żony będą miały czyste podłogi, a my spokój w warsztacie. Zapraszam! Zaczniemy tradycyjnie jak w przypadku wszystkich narzędzi testowanych u mnie w warsztacie, a mianowicie od rzutu oka na parametry techniczne podane na opakowaniu. Później na same testy oczywiście przeniesiemy się do takich pomieszczeń, do których to urządzenie jest przeznaczone. Tak jak wspomniałem, mamy tutaj do czynienia z modelem A trzydzieści Pro. Jest to najnowszy produkt firmy ILIFE, sprzedawany aktualnie w promocyjnej cenie. Także jeżeli ktoś byłby zainteresowany szczegółami, to wszystkie te wiadomości są dostępne w linku, który znajduje się w opisie do tego filmu. Urządzenie z produkcji chińskiej, ale sprzedawane z polskiego magazynu, posiadające polską instrukcję, polskie oznaczenia na opakowaniu, objęte dwudziestoczteromiesięczną gwarancją i co ważne, ze względu na to, o czym mówiłem przed chwilą, że sprzedawane jest z terenu Polski, nie musicie się martwić żadnymi dodatkowymi opłatami typu V A T czy też C Ł O. Przechodząc teraz do parametrów technicznych, mamy tutaj podaną moc ssania wynoszącą pięć tysięcy paskali. To dotyczy samego robota, natomiast stacja samoczyszcząca, dzięki której ten robot się automatycznie opróżnia, ma wyższą moc ssącą, tutaj nie jest to niestety podane, ale wynosi ona dwanaście tysięcy paskali. Mamy tutaj zastosowaną nawigację laserową LIDAR i oczywiście urządzenie ma dwie funkcje, bo może zarówno odkurzać, jak i myć podłogę. Na kolejnej stronie możemy odczytać również parametry związane z wielkością. W przypadku samego robota jest to dość istotna informacja. Jego średnica to trzysta trzydzieści milimetrów, wysokość dziewięćdziesiąt pięć i to ważne, ponieważ zmieści nam się pod większością naszych szafek. Wyposażony jest pojemnik na wodę, jak i na kurz o pojemności dwóch dziesiątych litra, a jego moc to czterdzieści watów. Przechodząc do stacji, jej wymiary może już nie są aż tak bardzo istotne. dwieście osiemdziesiąt pięć razy sto czterdzieści pięć razy dwieście pięćdziesiąt trzy milimetry, waga dwa kilogramy i pojemnik na nieczystości to dwa i pół litra. Według zapewnień producenta taki pojemnik powinien nam starczyć na mniej więcej siedem tygodni sprzątania. Tak wygląda nasz zestaw po wypakowaniu. Mamy wszystkie elementy, o których mówiłem przed chwilą, stację dokującą razem tutaj z pojemnikiem na nieczystości, dodatkowo oczywiście robot. Mamy zapasowe worki, tam mamy w środku już jeden taki worek zamontowany.
Mamy również instrukcję do połączenia się z aplikacją, ogólną instrukcję, która, tak jak mówiłem, jest również w języku polskim. Mamy zapasowy filtr, pilot do zdalnego sterowania, dwie nakładki mopujące, baterię do pilota, szczoteczkę do czyszczenia oraz taką szczoteczkę zapasową do wymiatania nieczystości znajdujących się przy krawędziach sprzątanych pomieszczeń. Ok, zanim przejdziemy do testów terenowych, czyli tego prawdziwego sprzątania, co z pewnością najbardziej zainteresuje nasze żony, przyjrzyjmy się budowie samych komponentów, bo są to elementy, które mnie osobiście interesują w równie podobnym stopniu. Mamy tutaj stację dokującą, jej frontowy element i na tym frontowym elemencie mamy taki króciec uszczelniony, do którego nasze urządzenie, czyli robot, będzie podjeżdżać i za jego pomocą opróżniać ten swój mały zbiornik. Tutaj z kolei mamy dwa styki do ładowania. Ten proces oczywiście też jest bardzo prosty. Urządzenie w momencie, gdy podjeżdża, dotyka, to rozpoczyna się ładowanie i to ładowanie, zgodnie z instrukcją, gdybyśmy mieli w pełni rozładowane urządzenie, powinno potrwać w okolicach sześciu godzin. Górna część stacji to klapka, pod którą kryje nam się zbiornik na nieczystości. No, zwykły worek do odkurzacza, który po napełnieniu się musimy wyrzucić, wymienić na nowy. Tu mi się nie udało za pierwszym razem prawidłowo założyć. U góry mamy natomiast instrukcję, jak to zrobić, ale mamy również instrukcję, jak wymienić filtr w samym robocie. Mamy kod Q R, za pomocą którego będziemy mogli ściągnąć aplikację, także te informacje będziemy mieć zawsze dostępne pod ręką. Nie będzie potrzeby nawet szukania instrukcji. Jeżeli chodzi o urządzenie, o jego górny panel, to mam tutaj system laserowy służący do nawigacji. Temu przyjrzymy się oczywiście za chwilę, gdy urządzenie już ruszy. Przycisk załączający, jak i służący do wszelkiego rodzaju sterowania. Tak więc podejrzewam, że będzie tutaj troszeczkę guzikologii, żeby opanować wszystkie funkcje dostępne za pomocą właśnie tego przycisku. Mamy również bumper, czyli tak zwany zderzak. On pełni tą funkcję, że gdy urządzenie dobije nam do krawędzi, dobije do jakiegoś elementu typu mebel, to po prostu zadziała tam jakaś krańcówka i urządzenie nam się wycofa i zmieni kierunek pracy. Rzućmy teraz okiem, co mamy u dołu urządzenia. Kółka jest nagumowane, także nie powinno nam się ślizgać. Nawet na mokrych podłogach po mopowaniu. Te kółka są amortyzowane, także będzie możliwość przejeżdżania przez wszelkiego rodzaju przeszkody typu progi. Mamy tutaj oczywiście tą naszą główną szczotkę, która zbiera nieczystości, wycieraczkę, która powinna zbierać wilgoć. To prawdopodobnie możemy sobie wyciągnąć. Tak, możemy wyciągnąć. No i oczywiście ten element, gdyby się zużył, będziemy mogli sobie wymienić. Załóżmy jednak z powrotem, na razie jest nowe, także na wymianę chwilowo się nie nastawiam. Oprócz tego mamy tutaj również kółeczko prowadzące, szczotkę do wymiatania właśnie z krawędzi. Dodatkowo od spodu mamy również takie czujniki krawędziowe, tutaj, tutaj i tutaj, dzięki czemu urządzenie nie powinno nam spaść na przykład ze schodów lub jakiejś innej powierzchni typu antresola, z której upadek groziłby zarówno urządzeniu, jak i osobom znajdującym się pod spodem. Istotnym elementem znajdującym się od spodu urządzenia jest oczywiście jeszcze zbiornik na nieczystości. Jego możemy wypiąć.
I w tym momencie mam tutaj dostęp zarówno do komory na nieczystości, jak i do miejsca, do którego możemy wlać wodę w przypadku, gdy będziemy chcieli mopować. W celu uzupełnienia zapasu świeżej wody wlewamy ją tutaj przez ten otwór. On jest zamykany na taką specjalną gumową uszczelkę. Jak również możemy tutaj wymienić filtr, dzięki czemu nasze sprzątanie powinno być naprawdę efektywne. Ok, nie będę tego filtra ruszał. Jak na razie, tak jak mówię, wszystko jest nowe. Nie wymaga żadnych prac związanych z konserwacją. Zbiornik założony z powrotem. Tutaj od spodu mamy jeszcze jedną rzecz, a mianowicie specjalne otwory, do których zakładamy końcówkę mopującą. Także myślę, że tutaj z parametrów technicznych, jak i takiego ogólnego przeglądu tego urządzenia to wszystko. A teraz pora na konfigurację aplikacji. Aby pobrać aplikację, wystarczy, że zeskanujemy sobie kod Q R. Tutaj ze specjalnej instrukcji jest na drugiej stronie. Aplikację oczywiście musimy ściągnąć, zainstalować, zatwierdzić wszelkiego rodzaju zgody, a następnie się zarejestrować. Mamy to. Następny krok to dodanie urządzenia. Naciskamy plus, naciskamy dodaj urządzenie i wybieramy metodę połączenia. Wybierzmy Bluetooth, potwierdzamy i aplikacja zaczęła szukać urządzeń znajdujących się w pobliżu. Niestety nie znajdzie, dopóki nie zainicjujemy parowania, a proces ten zaczynamy naciskając przez sześć sekund ten przycisk.
Rozpoczęcie konfiguracji sieci.
Jak słyszeliście, urządzenie odezwało nam się od razu w języku polskim. To dobrze, ale oczywiście ten język, jeżeli by była taka potrzeba, możemy sobie za pomocą aplikacji zmienić. Musieliśmy się przenieść w miejsce docelowe do pokoju, ponieważ na dole był słaby zasięg Wi-Fi. Co prawda nie wiem za bardzo, czemu Wi-Fi jest wymagane do łączności Bluetooth, ale generalnie rzecz biorąc dopiero tutaj to Wi-Fi było w porządku. Urządzenie połączyło się z aplikacją. Jak widzicie, w międzyczasie udało mu się w pełni naładować, także teraz podejrzymy sobie jego ustawienia, naciskając tą ikonę. I pierwsza rzecz, która tutaj się pokazała, to mapa pomieszczeń, które już czyścił. Ja za chwilę pokażę, jak ta mapa będzie budowana. Co tutaj jest ważne? Ważne jest miejsce ulokowania naszego odkurzacza, a mianowicie w pobliżu tego mrugającego punktu. Za pomocą aplikacji możemy oczywiście planować cały harmonogram czyszczenia. Tutaj mamy specjalną ikonkę i tutaj mam na przykład podane, w jaki sposób dane pomieszczenie będzie czyszczone. Czy będzie to tylko odkurzanie, czy też odkurzanie i mopowanie. Do mopowania za chwilę wrócimy. Wróćmy w tej chwili do ustawień, czyli tą ikonkę naciskamy i mamy tu coś takiego jak ustawienia robota. Pierwsza rzecz, o której możemy zdecydować, to co odkurzacz ma robić w momencie, gdy braknie mu zasilania, czyli skończy mu się bateria. Tutaj możemy to zaznaczyć, że w momencie, kiedy skończy mu się bateria, wróci do stacji ładującej, naładuje się, a następnie rozpocznie od tego momentu, w którym skończył.
Może też zaczynać od samego początku. Tutaj z kolei możemy ustawić godziny, w których robot ma na pewno nie pracować, czyli na przykład między dziesiątą wieczorem a ósmą rano. Mopowanie w kształcie litery Y. Do mopowania wrócimy za chwilę, pokażę, jak podłączę pad, bo tak jak mówię, według mnie w tym urządzeniu jest to funkcja zbędna. Po prostu nigdy nie będzie to tak efektywne, jak gdybyśmy zrobili to za pomocą prawdziwego mopa, czy tym bardziej mopa elektrycznego. Dodatkowe ustawienie, tak zwany doładowany dywan, i za pomocą tej funkcji możemy włączyć maksymalną moc w momencie, gdy nasz odkurzacz wyczuje, że jest na powierzchni, właśnie na dywanie, to wtedy zwiększy siłę ssania do maksymalnych pięciu tysięcy paskali. Dalej mamy już coś takiego jak skuteczność czyszczenia, ale to zostawimy na tym ustawieniu normalnym. No i konwersja jednostek to już takie rzeczy później, które będziemy wykorzystywać podczas analizy czyszczonych powierzchni. W tym momencie mamy to ustawione na metry kwadratowe i niech tak zostanie. Wracamy z powrotem. Kolejna rzecz to harmonogram i to oczywiście możemy sobie zaplanować, jak będzie to czyszczenie wyglądało w poszczególne dni tygodnia. Zarządzanie mapą. Tutaj możemy sobie zrobić kilka osobnych map. Możemy też wybraną mapę skasować, co w tej chwili zrobimy. I za chwilę powtórzymy proces mapowania od samego początku. Głos i głośność to oczywiście ustawienia językowe, w jakim języku ma się z nami komunikować urządzenie. Mamy w tej chwili polski, ale oczywiście jeżeli wolimy japoński, to nie ma żadnego problemu. Opcja szukania maszyny, gdyby nam na przykład zaginęła gdzieś w domu. Prawdę mówiąc, jeszcze tego nie próbowałem, ale zobaczmy, jak to działa.
Jestem tutaj.
Jak widzicie, działa i na pewno dzięki temu łatwiejsze będzie jej odnalezienie.
Jestem tutaj.
Kolejna sprawa to zarządzanie materiałami eksploatacyjnymi. Tutaj możemy sobie podejrzeć, w jakim stanie są nasze elementy i co ewentualnie musielibyśmy zamówić lub też wymienić. Ok, wróćmy w takim razie do głównego menu i zobaczmy sobie, jak nasze urządzenie będzie mapować pomieszczenie.
Rozpoczęcie szybkiego planowania powierzchni.
Mapowanie następuje za pomocą modułu laserowego. Ten moduł pozwala określić odległości od różnych obiektów, różnych przeszkód. No i dzięki temu urządzenie będzie później wiedziało, w którą stronę ma jechać, a gdzie na przykład są jakieś przeszkody, których nie może pokonać. Jak widzicie tutaj na mapie, za każdym razem, gdy mijamy jakieś drzwi, od razu pojawia się nowa ścieżka i nasz odkurzacz będzie pamiętał, że ma tutaj wjechać w drodze powrotnej, gdy już skończy mapowanie tego głównego ciągu. I to były kolejne drzwi, które on sobie wcześniej rozpoznał. No i oczywiście teraz wjeżdża zbadać całe pomieszczenie.
Mapowanie zostało zakończone. W tej chwili urządzenie wraca z powrotem do bazy, aby rozpocząć ponowne ładowanie. Na początku jechało przodem, teraz się obróci tyłem, tak aby odpowiednio ustawić styki. No i za chwilę dojedzie na miejsce.
Rozpocznij ładowanie.
Jeżeli chodzi o samo mapowanie, ten proces przebiegł bardzo skutecznie. Urządzenie podzieliło sobie pomieszczenie na poszczególne pokoje. W tej chwili możemy ustawić dokładny plan sprzątania w każdym z tych pomieszczeń. Tutaj, jak widzicie, są takie puste obszary, na przykład w tym zielonym pomieszczeniu, to jest pomieszczenie, w którym się aktualnie znajdujemy. I ten biały obszar to jest ta owalna kanapa, która tutaj stoi. No, urządzenie po prostu dokładnie rozpoznało miejsce, wie, że tam nie będzie mogło wjechać. Druga rzecz, która jest warta podkreślenia, to to, że niektóre elementy naszego pomieszczenia mogą mylić trochę robot właśnie podczas funkcji mapowania, a mianowicie lustra. Sypialnia, więc to pomieszczenie to jest zaznaczone w kolorze różowym, jest o wiele mniejsze niż tutaj to, co mamy zmapowane, a to dlatego, że nasze urządzenie zostało oszukane przez lustro, które dla systemu laserowego to pomieszczenie dość mocno powiększa. Żeby przejść dalej do normalnych już funkcji, musimy sobie mapę zapisać i następnie możemy rozpocząć zwykłe sprzątanie, naciskając ten przycisk Start. Oczywiście, gdy będzie to ustawione w harmonogramie, to ten proces będzie rozpoczynał się automatycznie. Ok, urządzenie zacznie pracować. Ja w tej chwili będę starał się sfilmować takie te najbardziej newralgiczne momenty, te miejsca, gdzie to urządzenie sprawdza się najlepiej oraz takie, gdzie idzie mu troszeczkę gorzej.
Sprzątanie zakończone. Rozpoczęcie ładowania z powrotem do fotela. Rozpocznij ładowanie.
Oprócz ładowania rozpoczął się również proces oczyszczania zbiornika w urządzeniu i zadziałał odciąg, który jest właśnie w tej stacji opróżniającej. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. To jest oczywiście po kilku już sprzątaniach, ale jak widzicie po zawartości urządzenie na pewno skutecznie zbiera te wszystkie nieczystości, które znajdowały się w różnych zakamarkach niedostępnych dla zwykłych odkurzaczy. W międzyczasie możemy podejrzeć działanie aplikacji. Jak widzicie, została wyrysowana mapa sprzątania. Tak jak mówiłem, w tym różowym pomieszczeniu to, co jest oszukane za pomocą lustra, nie zostało posprzątane. Tam oczywiście nie ma wjazdu, ale pozostałe pomieszczenia wydaje mi się, że całkiem nieźle zostały odkurzone. Jeżeli chodzi o zakres prac, to mieliśmy tutaj pięćdziesiąt trzy metry kwadratowe, pięćdziesiąt sześć minut trwała cała czynność i pozostało nam w tej chwili pięćdziesiąt osiem procent naładowania baterii. Dobrze, pozwólmy w takim razie naszemu odkurzaczowi się ładować. Teraz jeszcze tylko kilka takich końcowych uwag na temat tego, czego nie było poruszone na filmie, jak na przykład sterowanie za pomocą pilota, czy też mopowanie. Ja w trakcie filmu mówiłem, że to mopowanie nie do końca mnie przekonuje ze względu na wagę tego urządzenia. Po prostu to jest dość lekki robot, który w momencie, gdy będzie tylko przecierał taką końcówką, no to to sprzątanie nie będzie zbyt efektywne. Tutaj do takiego mopowania naprawdę zabrudzonych powierzchni musimy użyć siły ręcznej albo ewentualnie jakiegoś mopa elektrycznego, który będzie miał jakieś końcówki rotacyjne i wtedy to naprawdę będzie spełniało swoje zadanie. Jeżeli chodzi o sterowanie za pomocą pilota, tego również nie pokazałem, bo jest to chyba jedna z prostszych rzeczy, tutaj nie wymaga żadnej aplikacji. Za pomocą tego pilota możemy sobie uruchomić urządzenie, nakazać mu powrót do bazy, skierować go w odpowiednie miejsce, zwiększyć siłę z odkurzania lub też wybrać tryb jakiegoś takiego czyszczenia punktowego, czy też czyszczenia po krawędziach, ewentualnie czyszczenia całego pomieszczenia, w którym aktualnie się znajdujemy. Mamy tu również możliwość sterowania tym robotem za pomocą asystentów głosowych, takich jak Amazon Alexa czy Google Assistant, ale ja powiem szczerze, że nie jestem zbytnim entuzjastą rozmawiania z odkurzaczem, a z tego, co też słyszałem, nie do końca się to sprawdza, także być może wrócimy do tego, ale w jednym z kolejnych filmów. Teraz w ramach takiego podsumowania, w ramach porównania z urządzeniem podobnym, które kiedyś miałem dawno, dawno temu, no to tutaj widać od razu przeskok, jeżeli chodzi o postęp technologiczny. Nie mówię o przeskoku między jedną a drugą firmą, co raczej o przeskoku czasowym, bo tamto urządzenie miałem jakieś dziesięć piętnaście lat temu i tam raczej działało to na zasadzie jakiejś takiej teorii chaosu. Tutaj widać po działaniu tej nawigacji, że jest to zdecydowanie lepiej przemyślane, jest ten robot dokładniejszy i naprawdę powinien nam oszczędzić sporo czasu i sporo wysiłku poświęconego na sprzątanie. Jeżeli jesteście zainteresowani, ile takie urządzenie kosztuje, czyli jaka jest cena waszego spokoju we własnych warsztatach, to oczywiście w opisie znajdziecie link do strony producenta. Z mojej strony to wszystko. W następnych odcinkach wracamy już do urządzeń typowo warsztatowych. A tymczasem dziękuję za oglądanie, za poświęcony czas. Dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało i oczywiście nie zapomnijcie subskrybować kanału. Do zobaczenia, trzymajcie się.